Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym odcinku może więcej gadania, ale mam nadzieję, że bardzo, bardzo przydatnego dla Was na całe życie. W dniu dzisiejszym przygotowałem tutaj sterowniki silnika, czyli popularnie nazywane E C U, Electronic Control Unit, czyli inaczej mówiąc urządzenia, które bardzo szybko pracują, bardzo szybko weryfikują wszystkie wskaźniki, czujniki, e, zawory, jak działają i albo wycisną Wam na deskę rozdzielczą informację o błędzie, czyli check engine na przykład, i oczywiście kod błędu możecie odczytać w różne sposoby, różnymi skanerami diagnostycznymi, czasami łącząc jakieś dwa elementy drucikiem, robiąc mo-, robiąc mostek w, w złączu O B D dwa i w tym momencie, e, możecie sobie odczytać na przykład migania lampeczek, jakieś różne opcje są. Ale wtedy dowiadujemy się o pewnej usterce. I tutaj chciałem Wam teraz bardzo ważną rzecz powiedzieć. Mam nadzieję, że mój kanał, który dopiero rozwijam dla Was, da Wam bardzo dużo praktycznej wiedzy, praktycznych informacji, takich, które pozwolą Wam czasami powiedzieć stop. Przepraszam, brudne ręce, ale no grzebię dla Was, robię te filmy. Mam nadzieję, że to Wam naprawdę może pomóc. I pomaga, bo już to wiem. I teraz tak, Wy pamiętajcie o jednej rzeczy odnośnie Waszych samochodów. W samochodzie jest pełno elektroniki, różnych sterowników, silnika, A B S-u, poduszek, jest tego sporo. I teraz wy, jeżeli nie macie żadnej wiedzy na temat niczego tak naprawdę, to jedyne co możecie na początku robić, to wymieniać filtry, em, świece może nawet, jeżeli kupicie sobie klucz dynamometryczny. No i już jest dużo. Ale pamiętajcie, nie wszystko możecie zrobić. Niektóre rzeczy trzeba zrobić w warsztatach samochodowych. A jeżeli to jest już taka magiczna usterka, gdzie pierwszy warsztat sobie nie daje rady, to powiem Wam dobrą radę. Nie jedźcie do następnego warsztatu tego typu z niskiej półki, bo drugi Wam jeszcze coś wymieni, coś podmieni i zapłacicie w każdym sporo pieniędzy, a usterki nie rozwiążecie. Na forach internetowych wszelkich marek w Polsce znajdziecie setki, jak nie tysiące ludzi, którzy właśnie byli u jednego mechanika, drugiego, trzeciego i dalej problem jest nierozwiązany, albo w końcu jest rozwiązany, ale summa summarum wydali sporo pieniędzy i czasu sporo stracili. Więc jeżeli macie jakąś usterkę ze swoim samochodem i wasz zaufany mechanik, warsztat nie daje sobie rady, to powiem Wam dobrze, skorzystajcie z warsztatu elektro-, elektroniczno-elektrycznego. W waszej okolicy są takie warsztaty. Od razu Wam powiem, że najczęściej ludzie, którzy tam jeżdżą i wyjeżdżają samochodami, najczęściej wyjeżdżają samochodami w pełni sprawnymi, wszystko już jest zrobione, ale często rachunek nie wynosi pięćdziesiąt czy tam dwieście złotych. Często rachunek wynosi kilkaset złotych, a nawet i tysiąc złotych. Dlaczego? Już Wam mówię. Warsztaty samochodowe, e, można powiedzieć mechaniczne bardziej, nie posiadają specjalistycznych interfejsów takich naprawdę specjalistycznych, dodatkowo specjalistycznej wiedzy i nie zajmują się stricte elektroniką, elektryką, układami, e, e, lutowaniem, e, przeprogramowywaniem sterowników silników także, ustawień różnych, tym się nie zajmują, więc mogą tylko wróżyć z fusów, wymieniając jakieś części i może teraz jest lepiej, może teraz jest gorzej. W związku z czym, jeżeli macie taki problem jakiś dziwny, że powinien być wymieniony dany element, wymieniony jest, a problem dalej jest, to pamiętajcie, że może lepiej zmienić pewnego mechanika akurat w tej kwestii, w tym problemie, jaki macie, i pojechać do warsztatu elektryczno-elektronicznego samochodowego. Te, ci ludzie, którzy zajmują się elektryką, elektroniką tak stricte, oni rozpoznają bardzo szybko różne problemy. Bardzo szybko tu podmieniają i mają sporo części, które są na rynku dosyć drogie, dzięki którym mogą podmienić, sprawdzić, wykluczyć problem niemal, może czasami natychmiast, a czasami w jedną dobę. Gdzie wy potem odbieracie, co prawda, samochód w pełni sprawny, ale musicie liczyć się z tym, że to nie kosztuje sto dwieście złotych. Pamiętajcie o tym, bo tutaj ilość, że tak powiem, czynności, które są wykonane dla waszego samochodu, żeby był w pełni sprawny, diagnostyka komputerowa z głowy, doświadczenie, to naprawdę kosztuje. I jeżeli odbieracie samochód i ta cena jest tam, nie wiem, pięćset złotych, osiemset złotych, to nie przerażajcie się. Tyle trzeba było wydać. Myślę, że warto ufać tego typu warsztatom w tych trudniejszych sytuacjach szczególnie. No oczywiście jak klocki chcecie wymienić, tarczę, nie wiem, rozrząd, no to tutaj nie jedziecie do takich warsztatów, bo takie warsztaty się tym nie zajmują. Dobra, ale teraz krótko na temat sterowników silnika. Kanał się dopiero rozwija, a dostaję od Was naprawdę sporo pytań. Eee, nawet z linkami do różnych for internetowych, e, gdzie macie jakiś problem, opisujecie mi ten problem, co się dzieje. I ja chciałbym Wam idealnie odpowiedzieć za pierwszym razem, ale nie da się najczęściej zdalnie tego, e, takiej odpowiedzi uzyskać, albo będzie ona trafna, nietrafna, więc pół na pół. Więc powiem Wam o jednej przypadłości w wielu samochodach, wszelkich marek, wszelkich, wszystkich, Porsche, Citroen, Opel, Volkswagen, cokolwiek sobie wymyślicie. Pamiętajcie, że pracą silnika, pracą silnika, czyli mieszanką powietrzno-paliwową, to jest bardzo istotne, powietrzną, czyli jak nie naciskacie pedału gazu, steruje tym silnik krokowy, który się otwiera, zamyka, a paliwową wtryskiwaczami także, tak samo i silniczkiem krokowym, steruje sterownik silnika E C U. On na podstawie wskazań czujników, temperatury wody, czyli płynu, przepraszam, inaczej mówiąc płynu chłodzącego, temperatura silnika to jest ten sam czujnik przy termostacie. Temperatury powietrza dolotowego, map sensora, czyli ym, czujnika badającego podciśnienie w układzie dolotowym, w, w kolektorze dolotowym i wielu innych czujników, jakie tylko mogą się znaleźć gdzieś tam koło silnika, obok silnika, jak ciśnienie oleju i tym podobne, e, ciśnienie atmosferyczne, no jest sporo tych różnych e, czujników. Według tego, co uzyska informację, steruje danymi komponentami. Na przykład, na przykład silniczkiem krokowym, na przykład wtryskiwaczami, tak jak już wspomniałem. I teraz wystarczy, że sterownik silnika ulegnie uszkodzeniu. Nic nie musicie robić, on może się sam zepsuć, tak samo jak wasz komputer. Pracuje, a nagle coś w płycie głównej jest nie tak i komputer wam się zaczyna restartować. Czy to z powodu pły-, płyty głównej, czy to z powodu zakurzenia, czy to z powodu, mm, nie wiem czego jeszcze, mm, pamięci RAM, procesora, przegrzania, no sporo jest elementów. I teraz taki sterownik silnika w zwykłych warsztatach mechanicznych rzadko spotkacie, żeby ktoś miał takie. Warsztaty mechaniczne najczęściej jeżdżą do warsztatów elektronicznych naprawiać, po prostu naprawiać, no bo tam ma dopiero ktoś sprzęt. No i teraz tak, taki sterownik silnika, który macie zamontowany w samochodzie przy silniku najczęściej, na trzy śruby, dwie śruby, w różnych miejscach są zamontowane, jeżeli ulegnie uszkodzeniu, będzie powodował w waszym samochodzie nienaturalną pracę. Czyli na przykład za wysokie obroty, albo na przykład odpalacie samochód rano, a obroty pięćset. Ledwo silnik pracuje. Albo dojeżdżacie do skrzyżowania e, i silnik wam gaśnie. Albo dodajecie gazu, a na przykład obroty spadają i się tak dusi, krztusi. Oczywiście pierwszą, drugą taką opcją, co trzeba byłoby zrobić, naturalnie wyczyścić silnik krokowy, tylko i wyłącznie ten czop, nic tam nie macamy, nie grzebiemy. Naturalnie gniazdo silnika krokowego czyścimy, żeby było czyste, żeby nic tam się nie kleiło. Naturalnie e, przepustnicę czyścimy, żeby te wszystkie kanaliki cienkie od odmy, od e, doprowadzenia oparów e, paliwa z baku e, poprzez zaworek E W A P, żeby to wszystko było drożne, bo po latach po prostu się szczególnie ten taki króciec przy przepustnicy, jeżeli taki macie, w dolnej części pod talerzykiem, który się otwiera, czyli inaczej mówiąc w cudzysłowie lewe powietrze może się tędy łapać, no to oczywiście jeżeli ten króciec się zatka, to już silnik nie będzie pracował poprawnie. Może się delikatnie te obroty będą falować, a może nawet będzie tak, że przy dojeżdżaniu do świateł będzie Wam tutaj przygasać obroty i będą wracały. Takie różne opcje. Tak więc przepustnice, silnik krokowy oczywiście i E G R, czyli Exhaust Gas Recirculation, czyli inaczej mówiąc zawór recyrkulacji spalin, czyli zje-, powrotu spalin w d-, w drobnym zakresie sterowanym podciśnieniowo lub elektrycznie do e, kolektora dolotego, dolotowego z powrotem, czyli żeby uległo dodatkowemu przepaleniu, żeby nasze spaliny były czystsze. Ten zaworek też się brudzi. Tam się zbiera taki osad, taki brud po prostu, który zakleja ten czopek, który się otwiera, zamyka i doprowadza właśnie te spaliny z powrotem. Jeżeli to działa niewłaściwie, wasz silnik będzie pracował niewłaściwie i oczywiście błąd się pojawi, bo wasz sterownik się dowie, że nie działa poprawnie na przykład E G R. Tak więc to jest najważniejszy element w samochodzie. Oczywiście wiadomo, że możemy mówić, że silnik, że to, ale bez sterownika silnika nic nie działa. Jeżeli sterownik silnika źle będzie odczytywał parametry, mimo że wszystkie czujniki są sprawne, Jeżeli sterownik silnika będzie uszkodzony wewnętrznie, jakiś jeden drobny element ulegnie uszkodzeniu, e, mimo że wszystko będzie e, w samochodzie sprawne, poprawne, to wy będziecie narażeni, czy, czy mechanicy oczywiście, na wymianę po kolei różnych części. Naturalnie każdy będzie chciał wymieniać na wszystkie oryginalne, bo wtedy na sto procent wszystko będzie dobrze. Tylko każda oryginalna część jest bardzo droga, bardzo droga. I często mieliście problem, mieliście, wielu z Was, wielu z Was miało, jeżeli naprawialiście, wielu z Was ma i będzie miało problem, że tak powiem, ze sterownikiem silnika, a Wy co zrobicie? A Wy wymienicie pół samochodu i dopiero na końcu, w końcu traficie do jakiegoś ogarniętego elektromechanika, który powie Wam, sterownik silnika nie zachowuje się poprawnie. I co Wy w tym momencie zrobicie? No oczywiście dostaniecie informację, że wymiana plus kodowanie sterownika do Waszego immobilizera, ewentualnie jeszcze jakieś dodatkowe elementy, no i koszt będzie kilkuset do ponad tysiąca złotych. Ale tak, ten koszt już poniesiecie. Tylko szkoda, że tyle czasu straciliście wcześniej. I teraz dam Wam jeden przykład, co może powodować zawyżone obroty. Ja dla Was będę wyszukiwał różnego rodzaju ciekawostki, które dajecie mi. Tak więc nie myślcie, że jeżeli ja tworzę Wam poradnik, nie wiem, tu czyszczenie przepustnicy, tu E G R i tak dalej, że ja mam z tym problem. U mnie nie ma problemów żadnych. Ja nie, nie mam problemów z samochodem, tylko staram się wygenerować problem i pokazać Wam, co jest rozwiązaniem. Więc mam nadzieję, że to będziecie doceniać i wam, mam nadzieję, że zaprosicie swoich znajomych, którzy nawet są w drobnym zakresie zainteresowani motoryzacją. Na przykład, nie wiem, kobiety, mężczyźni, to nie ma znaczenia. Jest sporo osób zainteresowanych, tylko żeby to tak po ludzku mówić. I mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że ja nie jestem mechanikiem, ja nie jestem elektromechanikiem, ja nie jestem specjalistą, ja nie jestem fachowcem. Ja jestem człowiekiem z pasją do motoryzacji. Bardzo mnie interesuje, że tak powiem, logika działania e, silników, elektroniki, tego wszystkiego, więc tyle, ile będę posiadał wiedzy, postaram się Wam ją przekazać w sposób maksymalnie prosty, abyście ją też zrozumieli, a w przypadku problemów z samochodem, żebyście nie panikowali i mniej więcej rozumieli, o co chodzi, co na co ma wpływ. To, że na przykład silniczek krokowy, e, nie wiem, nierówne macie obroty, to nie znaczy, że silnik krokowy nadaje się do wymiany. Jeżeli dostaniecie błąd, na przykład P zero pięć zero pięć, oczywiście może to znaczyć, że silnik krokowy jest zatarty, że on już nie działa właściwie, wszystko kiedyś musi się zepsuć, ale jest duże prawdopodobieństwo, że ten silnik jest w stu procentach sprawny, a problemem jest nawet nie sterownik silnika, a pewien element, jakiś czujnik, jakiś czujnik na przykład temperatury, inny czujnik, a może właśnie sterownik silnika. I w takim wypadku wymienicie oczywiście silnik krokowy, wyczyścicie go, niestety będziecie szukać potem opcji typu adaptacja e, sterownika, a tu się nic nie adaptuje, bo to wystarczy podłączyć, dać stacyjkę i już się silniczek ustawi w swoje miejsce.
Czasami trzeba zrobić dwa, trzy razy. W niektórych samochodach jest tak, że z dwa razy trzeba tak z trzy razy zrobić przekręcenie na zapłon, zanim uruchomimy, wtedy ten króciec się tam przesunie do końca, a czasami za jednym zamachem. Uruchamiacie silniczek, e, oczywiście nie do końca, żeby był przepływ powietrza. Uruchamiacie silniczek, już powinno być ok. Ewentualnie będą trochę wyższe obroty i zaraz wróci, jedziecie się przejechać i sprawa załatwiona. Ale naprawdę bardzo często spotkamy się, ja spotykam się częściej niż wy, a wy możecie się spotkać z sytuacją, gdzie nie jest problemem silnik krokowy, a problemem jest albo sterownik silnika, który jest zepsuty. Zepsuty, konkretnie zepsuty, czyli coś się zepsuło w danej chwili w waszym sterowniku. To się może zdarzyć w każdym samochodzie. Jeszcze raz podkreślam, tą radę, którą wam teraz daję i to, o czym mówię, jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś z was chce, to może mnie oczywiście tam zhejtować negatywnie, co ja tyle gadam, co ja się tam znam, ale powiem wam jedno. Jeszcze na sam koniec. Sterowniki silnika są najważniejsze. Najważniejsze. Jeżeli coś jest nie tak z waszym autem i macie możliwość podmienić część, przy oczywiście, pamiętajcie, przy elektrycznych częściach powinniśmy zawsze ujemną klemę odłączyć i dopiero zajmować się wymianą, gdy podłączymy wtyczki, wszystko, podłączyć klemę. Ale jeżeli wymienimy, a to nie to, to powiem wam szczerze, może w większości zostawcie to. O, pojedźcie sobie, włóżcie starą część, pojedźcie do elektromechanika, powiedzcie, jaki jest problem, a prawdopodobnie rozwiążecie problem szybko, może nie za sto dwieście złotych, ale rozwiążecie problem szybko i powiem wam, będziecie mieli z głowy temat. Oczywiście zapytajcie, co było powodem. Jeżeli dostaniecie informację sterownik silnika, no to dostaniecie sterownik silnika. Oczywiście nowy kosztuje kilka tysięcy, a używany taniej, ale elektromechanicy kupują sprawne, sprawne te, te części. One, tak samo jak i nowe prosto z fabryki, mogą się uszkodzić dosyć szybko. Ale dostaniecie dobrą część i powinniście na dłuższy czas mieć święty spokój. Oczywiście można zapytać, ile gwarancji będzie na daną naprawę. Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Ale pamiętajcie, wszelkie trudniejsze naprawy, gdzie jest sporo rozwiązań, a boicie się kosztów, nie róbcie tego. Jedźcie do elektromechanika, powiedzcie, jaki jest problem, zostawcie samochód, w jeden, dwa, trzy, cztery dni powinniście mieć problem rozwiązany. I to jest moja dobra rada dla Was. A teraz przykład na sam koniec usterki, jaką udało mi się wygenerować na jednym z sterowników do mojego auta. Oczywiście u mnie jest ok, ale znalazłem sterownik, który powoduje taki problem i on będzie dowodem na to, że mam rację. Zamontowałem teraz sterownik silnika. Jak zamontować, wymontować sterownik silnika, to są tylko trzy śruby przy silniku. Torksem odkręcamy i wyciągamy tutaj wtyczki. To, to Wam pokażę może nawet. I teraz jest kwestia taka, oczywiście na rozłączonym akumulatorze, na ujemnej klemie, pamiętajcie. I teraz tak, mam sterownik silnika, który powoduje, że obroty rosną, są wysokie zaraz po uruchomieniu silnika. Czasami jak jest silnik kompletnie zimny, oczywiście wszystkie czujniki wskazują poprawnie, Czasami po włączeniu silnika na zimnym jest ok, a potem zaczyna rosnąć. I teraz objawów jest kilka. Może to być silnik krokowy, a może to być sterownik silnika. I teraz jeżeli y, mamy uszkodzony sterownik silnika, który nagle może się zepsuć, to nie znaczy, że on się psuł. On może się nagle zepsuć, jakiś element elektroniczny w środku. To są urządzenia, y, które po prostu mogą się zepsuć kiedyś. No, są przy silniku, więc temperatura raz rośnie, raz maleje. I teraz tak, co byście nie wymienili, sondę lambda na oryginalną, czujniki, bla, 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 cokolwiek byście wymyślili, nic nie zrobicie. Dalej będzie problem. A wystarczy podmienić sterownik silnika na inny, oczywiście zaprogramowany do waszego immobilizera. Albo oczywiście możecie mieć komplet sterownik silnika do waszego samochodu, do waszego silnika z immobilizerem, z pastylką, z kluczykiem i samodzielnie to wymienić. No i w takim wypadku odpalacie silnik i nagle wszystko jest ok. Silnik krokowy pracuje poprawnie, obroty idealne, wchodzi na obroty, nie ma żadnego gaśnięcia, duszenia się silnika, a nic innego nie zrobiliście. I tutaj zobaczcie, mam teraz taki przykład. W samochodzie moim mam teraz podłączony sterownik silnika uszkodzony i odpalimy sobie teraz silnik. Zobaczcie tak, że tak powiem, posłuchajcie. Odpalamy. tysiąc pięćset obrotów. Nie dotykam pedału gazu. Możecie mi zaufać. I już jest tysiąc sześćset, tysiąc siedemset i zaraz pojawi się błąd P zero pięć zero pięć, czyli problem z ustawieniem silniczka e, krokowego. On już jest na trzy kroki, trzeci step, czyli już jest prawie zamknięty, domknięty, a jednak cały czas te obroty rosną. I wzrost z temperaturą będą rosły o tysiąc siedemset pięćdziesiąt i zaraz będzie dwa tysiące dwieście trzydzieści, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Zobaczcie, cały czas rosną obroty, słyszycie? Nie naciskam żadnego gazu, nic nie robię, luz kompletny. O, tysiąc pięćset i falowanie. I teraz w tym momencie moglibyście wymienić naprawdę sporo różnych elementów. O, dwa tysiące dwieście. I zaraz nawet do trzech tysięcy może wzrosnąć. Czyli inaczej mówiąc, jedziecie sobie samochodem, dojeżdżacie do skrzyżowania, puszczacie pedał gazu, oczywiście hamulec, stoicie, a tu obroty wam rosną i wyje wam samochód dookoła. No i co? No i w takim wypadku, co, ja wyłączę może teraz silnik. W takim wypadku e, oczywiście możecie wymieniać różne części, e, ale tutaj jest w tym przykładzie zepsuty sterownik silnika wsadzony. Celowo, żeby wam coś pokazać. I teraz idziemy wymienić ten sterownik silnika. Idziemy wymienić, a wy obserwujcie.
Ok, jesteśmy przy silniku. Sterownik silnika tutaj w tym samochodzie znajduje się tu po prawej stronie. Tutaj jest sterownik silnika ten, który jest do tego samochodu, jest do tego silnika na sto procent jest do tego silnika, bo wiem, w jakim aucie on pracował. Ale jak widzicie, no obroty no nieładne, nieładne. Oczywiście E G R, wszystko mogli, możecie wymieniać, podmieniać, to nic Wam nie da. Sterownik silnika trzeba po prostu tutaj wyciągnąć. On, on się tutaj trzyma po prostu na tutaj jednej, drugiej śrubie i trzeciej na dole. Wystarczy dwie górne odkręcić i najczęściej już od razu wysunie się ten sterownik. I zobaczcie, on ma takie naprawdę spore tutaj e, wajchy, uchwyty, e, mocowania, czyli wtyczki. Zobaczcie, jakie duże. I tutaj w tym sterowniku, no zresztą tu widzicie. I tutaj mam dwa sterowniki, które na pewno są sprawne, ale chcę Wam pokazać po prostu, o co chodzi. I teraz tak, pamiętajcie, zawsze pracujemy przy sterownikach, przy czymkolwiek takim dosyć istotnym, na rozłączonej ujemnej klemie, minus. Czyli rozłączamy, nawet się nie zastanawiamy. Bo tutaj nawet drobne przepięcia, zwarcia czy jakieś inne problemy mogą spowodować, że coś uszkodzimy. Więc lepiej odłączmy na pewniaka i idziemy. Zobaczcie. Teraz tylko i wyłącznie podmienię sterownik silnika. Zobaczcie, jaka wajcha, trzeba ją po prostu tu do końca wyciągnąć. W tym momencie dopiero mocowanie się zwo-, zwolni nam i będziemy mogli wyciągnąć. Zobaczcie, jaka wielka wtyka. Te wtyki też muszą być czyste, drożne, znaczy zbr-, y, przejście musi przez nie być. O, tak to wygląda. I jest druga jeszcze, więc musimy tu jedną. Działajcie tutaj, jeżeli byście chcieli nawet samodzielnie to wymieniać, działajcie bardzo delikatnie, żeby nic nie uszkodzić. Tu musimy działać delikatnie, spokojnie i wyciągnąć po prostu drugi wtyk tutaj ze sterownika silnika. Zobaczcie. No wychodź, wychodź, wychodź. Ok, wyszło. I tu mamy nasz sterownik silnika, o, wyciągnięty. Zobaczcie, tutaj sterownik silnika, tutaj G B Import, czyli już jakiś używany, kupiony, jak znam życie, z Anglii. No ale on był w pełni sprawny, pewnego dnia po prostu padł. Tutaj oznaczenia różne. To jest nieistotne. I teraz tak, weźmy sobie dowolny, który byśmy tu mogli sobie wsadzić. Ten czy ten, nie ma znaczenia, weźmy sobie na przykład ten. Dlaczego tu jest taśma? On był otwierany i jeszcze nie jest zabezpieczony. Yy, zaklejony, że tak powiem. Ale dobra, weźmy sobie na przykład ten. I teraz spójrzcie, co my sobie tu zrobimy. Weźmiemy to sobie ten sterownik, ja go tutaj podłączę teraz pod te złącza. Yy, pozwólcie, że na chwilę zrobię pauzę, bo jedną ręką się nie da. Ok, udało mi się tutaj już te wtyczki ponakładać, są już na miejscu i tutaj włożyłem sobie ten sterownik silnika w ten uchwyt. Tu jeszcze są dwie śruby do wkręcenia, one tu się znajdują u mnie. I je trzeba oczywiście przykręcić na końcu, tak żeby nam tutaj ten sterownik silnika nie latał w tym uchwycie. I w tym momencie możemy sobie odpalić nasz silnik, oczywiście najpierw zabezpieczając, żeby żadne narzędzie nam tutaj nigdzie nie powpadało, więc ja tu odłożę wszystko na bok. E, tu też, tu też i w-, nałożymy sobie klemę. Ok, gotowe. No, powinniśmy jeszcze dokręcić, ale na czas testu nie będzie problemu. Chodźcie.
Po tym filmie każdy z Was, każde z Was, bo wiem, że kobiety też obserwują właśnie ten kanał, powinno naprawdę sporo wiedzieć. Sporo może nie tylko, że wiedzieć, ale zrozumieć, że czasami te uszkodzenia są dziwne, a problemem jest sterownik silnika, a nie jakaś tam część za kilkaset złotych. Dobra, spójrzcie teraz. Yy, zróbmy sobie tak, oczywiście zapłon. Tak więc jeszcze taka drobna uwaga. O, przesunę może tak kierownicę, że... Drobna uwaga, to nie jest tak, że możecie sobie kupić sterownik silnika, podłączycie i będzie działał. On nie będzie działał. On będzie działał dopiero gdy albo będziecie mieli cały komplet, czyli immobilizer, tą taką tutaj, ten element, który tutaj się montuje oraz kluczyk z taką pestką, albo sama pestka, czyli taki element, który tutaj łączy się bezprzewodowo, powodując, że jesteście zautoryzowani. To wszystko jest połączone. Czasami nawet musi to być połączone z licznikiem. To chodzi o programowanie. Jeżeli na przykład mielibyście sam sterownik silnika, no to musicie się udać z tym do zakładu elektryczno-elektronicznego samochodowego, czyli elektronika samochodowego, który Wam po prostu podepnie się w odpowiedni sposób do Waszego sterownika i zaprogramuje pod Wasze urządzenia, które macie. Tak więc można kupić na przykład taki sterownik gdzieś na Allegro, ale musi być oczywiście sprawny, za pięćdziesiąt sto złotych, ale musicie to zaprogramować i to już kosztuje tam powiedzmy dwieście trzysta złotych. Samodzielnie podłączając sam sterownik, tak jak teraz zrobiłem inny, to Wam silnik w ogóle się nie odpali, bo po prostu immobilizer nie pozwoli na to, czyli zabezpieczenie w Waszym samochodzie. No chyba że nie macie immo, ale wątpię. Dobra, i teraz zobaczcie, mamy podłączony inny sterownik silnika, jak widzicie, dosłownie tylko go podmieniliśmy, on jest zaprogramowany akurat do tych elementów, które tutaj mam w samochodzie immobilizera i uruchamiamy sobie silnik. I zobaczcie, co się dzieje. Obroty się od razu stabilizują. Wystarczyło tylko i wyłącznie podmienić sterownik silnika. Niektórzy powiedzą, że te informacje, które mówią, są pewną tajemnicą, można tak powiedzieć, bo o tych, o tych rzeczach się nie mówi. Rzadko który warsztat w ogóle chce o takich rzeczach mówić, chce podpowiadać. Ja mam, mam takie zdanie, że lepiej powiedzieć, żeby człowiek był świadomy i pojechał do takiego warsztatu elektronicznego i naprawiał, ale wiedział, że naprawi to i problem rozwiąże za jednym zamachem, a nie w pięciu krokach wymieniając części, które są zbędne. Tak więc tu Wam teraz udowodniłem, że uszkodzenie nie musi być spowodowane na przykład silnikiem krokowym czy innymi elementami. Tutaj wystarczy, że sterownik silnika źle działa, a wszystkie elementy są sprawne, i wykonawcze silniczki, zaworki i tym podobne, i czujniki, czyli informujące sterownik, i sam sterownik, jeżeli jest uszkodzony, to niestety, ale to tak jak głupi człowiek, któremu dajecie proste informacje, a on nie potrafi z nich zrobić użytku. Więc jak widzicie, tutaj Wam dałem przykład prosty, sterownik silnika, jeżeli jest coś z nim nie tak, to będziecie mieli problem.
I na tym chciałbym zakończyć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Cieszę się, że kanał się rozwija. Coraz Was jest więcej. Już prawie tysiąc osób. Dla mnie to jest ogromny sukces. Moim sukcesem będzie dopiero to, jeżeli naprawdę będzie Was dużo, a myślę, że moje poradniki, mimo że jeszcze raz powtarzam, nie jestem specjalistą, fachurą, czy też super technikiem, mechanikiem, elektromonterem, elektrotechnikiem, czy cokolwiek sobie wymyślicie, czy nie wiem, warsztatowym guru. Jestem po prostu sobą, zainteresowania motoryzacyjne mam i staram się informacje, które do mnie docierają, przeistaczać w sprawdzenie, zweryfikowanie, a potem poinformować Was o tym, jak samodzielnie możecie naprawić, wymienić jakieś części albo zrozumieć, jak działają. Tak więc ten filmik to jest taki jeden z tych pierwszych, które bardziej mają wpływać na Waszą logikę, żebyście kumali, o co biega. Że nie tylko patrzeć, o na przykład E G R błąd, to E G R jest zepsuty. Nie! Może być tak, że Wasz E G R jest w pełni sprawny, a problemem jest sterownik silnika. Może być tak, że Wasz E G R, że yy, silniczek krokowy czy cokolwiek innego jest w pełni sprawny, Wasz silnik jest w pełni sprawny, a problemem jest co? Jakaś drobnostka, na przykład, może nie taka drobnostka, sterownik silnika działa niepoprawnie, albo jeden z czujników działa niepoprawnie. Wystarczy, że ktoś zamontował nieoryginalny czujnik, to dotyczy szczególnie czujników temperatury płynu. Tutaj wystarczy, że wsadzicie Boscha, który wygląda taki sam jak drugi Bosch, z innym kolorem wtyczki i już będziecie mieli temperaturę zawyżoną, zaniżoną i z rańca możecie mieć problem z odpaleniem samochodu. Tak więc naprawdę zwracajcie uwagę i myślcie, oczywiście analizujcie, bo i tak Was nie powstrzymam od siedzenia na forach internetowych, ale jak poczujecie, że za dużo jest opcji, za dużo pieniędzy do wydania, wsiadajcie w auto, umówcie się albo przez telefon z najlepszym warsztatem elektronicznym, jaki macie w okolicy. Niech ten warsztat zarabia, a wy niech, że tak powiem, a wy jeździcie szczęśliwiej, że tak powiem, za jednym zamachem naprawiając samochód usterkę. Bo szkoda, naprawdę szkoda pięć razy naprawiać część, wymieniając zbędnie części. Aha, dobra rada jest taka, jeszcze na sam koniec. Oglądajcie AutoFan, zrób to sam. Mam nadzieję, że moje poradniki w wielu sytuacjach Wam pomogą i w wielu sytuacjach zaoszczędzicie sporo kasy. To jest mój cel. A jeżeli oczywiście chcecie się podzielić ze mną swoją kasą, to na dole w opisie macie opcję na to, jak można się mi w drobny sposób odwdzięczyć, co pomoże mi trochę rozwinąć AutoFan, zrób to sam. Chociaż szykują się kolejni partnerzy do współpracy. Myślę, że będzie naprawdę ciekawie. Tak więc startuję od zera z Waszą pomocą. Jest naprawdę fajnie, fajnie, że komentujecie, dobrze, że dajecie mi dobre rady. Oczywiście wiedziałem, że będą osoby, które będą mnie hejtować, czy będą negatywnie oceniać moje działania, co mi brakuje, czego nie zrobiłem, co, jak i tak dalej. Chciałbym przypomnieć tym osobom, ja nie jestem specjalistą, ja chcę naprawdę pomagać. A jeżeli szukacie jakichś super specjalistycznych porad, no to oczywiście szukajcie gdzieś indziej. Ja będę starał się przekazywać wiedzę w mniej specjalistyczny sposób, ale bardzo skutecznie, aby osoby, które oglądają kanał, po prostu zyskały sporo kasy, czasu albo i nerwów.
Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Wybaczcie, że ten film był taki długi, ale udowodniłem coś. Pokazałem Wam coś, co jest bardzo istotne. A wiele warsztatów Wam o tym nie powie. Najpierw stracicie sporo kasy, a na końcu, gdy już wszystko zostanie powymieniane, dojdzie, że chyba sterownik silnika nie działa właściwie. A wystarczyło zacząć od początku, od sterownika silnika. Oczywiście najpierw diagnostyka komputerowa, a potem zastanawianie się. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam, zachęcam Was do komentowania, dajcie znać, co myślicie o kanale AutoFan, zrób to sam, moim podejściu, czy filmiki tego typu, takie długie jak teraz, czyli takie bardziej logiczne, pokazujące także i oczywiście udowodniające moje teorie oraz informacje, czy takie filmiki też chcielibyście raz na jakiś czas widzieć. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, niebawem różne poradniki, inne, ciekawsze, krótsze. Cześć Wam!